Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
All right.
Sorry, I can't.
All right, so this is where we will start our tour. So if you gather your things, we'll hop off, and then Pav will pick us up in about an hour and 45 minutes at the other end. All right.
We do police control. Prepare all documents, please.
Okay. Just let the people out and I'll take the documents.
Okay. Kolik jich tam ještě je?
Hi, my favorite friend. I don't have a coffee for you.
Oh. <laughs> I'm on a diet, but thanks for that.
That's okay, but like honestly, yesterday, art perfectly on your head. I was watching it.
Yeah, I'd love to watch it in slow motion. You know?
I wish we had a video recording. Is there security cameras?
Nah, sorry.
No?
Yeah, but I need to ask the office to put it in next time.
Next time, because of me.
<laughs> No, because of funny things that happens all the time, you know?
That's true. If it makes you feel better, I'm pretty sure my finger's broken.
Really?
Look. I slammed so hard Into this.
Where? Oh, then. Oh my God.
And then my coffee went right on your head.
Well, at least the coffee was good, you know?
<laughs> Yeah, it tasted yummy and you got the little drips. <laughs>
Yeah, we had the same idea.
Yeah. It's funny.
Thank you.
Thank you for the drive.
Ještě nějaký tam jsou.
Yeah.
Tady musíme čekat na cepu. To bylo takový pěkný ukážko. K té X5.
Thank you.
Finish?
Just one more.
Takže driver license, personal ID, Carte, Green book.
Yeah. So, that's the driving license.
Yeah.
You want the card out or
Já jdu za Tomášem.
Carte out?
Carte out, yeah.
Registration.
Yeah.
What else do we need?
Euro license.
Sorry?
Licencja. Euro license.
Euro license. Which one is that? The coach. This one?
Yeah. Thank you. You can pay it in card.
You? Yeah.
Yes. It's different firm on license and green book.
Yeah, because it's the film.
The same firm, but
The company is TTC, the Travel Corporation, and ContikI is the coach company.
yeah, the same address, but different name.
The Atlas Reisen is the. It's everything the same. It's the one company. It's one big company.
Yeah.
It's Trafalgar is the same company. Uniworld is the same company. So it's all the same.
Okay.
But the trip is like operated under ContikI name.
Yeah, this is okay.
Mm-hmm.
And be careful, don't drive after 10 p.m.
When?
No, you cannot when you use 20 days period.
When I was driving after 10 p.m. I was driving on this trip?
No, one time.
One time? Like 5 minutes maybe.
No, asi 25.
Oh, really? Okay.
<laughs> Yeah?
All right. Thank you.
5 minutes later.
Turbonocik. Koniec oglądania Petrolheada, koniec kontroli tutaj. Proszę, proszę, proszę. Pro kontroli proszę. Jest wszystko. Bez mandatów się obyło. Uff, no bo za co miałbym dostać mandat? Porządny kierowca w porządnej firmie. Bez kontroli się obyło. Przednia szybka trochę opłukana, ale widzę, że mycie w słońcu, jak to zwykle bywa. No tak średnio bym powiedział. Wiedziałem, jak tu przyjeżdżałem, widziałem, że stoją, mówię, aha, stawać tu, czy jechać dalej i powiedzieć pilotce, że zmiana planów, ale mówię, co ja mam do ukrycia, co ja mam na sumieniu? To wszystko wzorowo przebiega, więc dzień dobry, Praga, 17 godzina, dojechaliśmy. I jedziemy na dół. Stałem sobie tutaj Sprawdzę mój parking. Stałem sobie tutaj. A, w sumie nie widać, od kiedy stałem. Ale że do piątej, czyli do za 2 minuty. <clears throat> Muszę pomyśleć. Przyjechaliśmy przed czwartą, godzinę 10 sobie tutaj odstałem. W międzyczasie panowie sprawdzili, ja umyłem felgi. No i tą przednią szybę trochę zeskrobałem robaków. Wjeżdżamy w strefę zakazu Segwayom. Jedziemy na dół. Niestety nie możemy pojechać na dół tak jak zawsze. Ja nie wiem, dlaczego tak tutaj wymyślono, że ten odcinek ma zakaz autobusów i zamiast wszystkie autobusy by tu sobie od razu ładnie zjechały i nikomu nie przeszkadzały, to nie. To te wszystkie autobusy jadą przez pół Pragi naokoło i generują korki, zanieczyszczają. Oczywiście nasz nie zanieczyszcza. Nasz Euro 6 do tego jeździ na biopaliwie HVO, więc on oczyszcza wręcz powietrze, a nie zanieczyszcza. No ale to już jest inna zupełnie historia. Pierwszy raz widziałem na żywo, jechała, oczywiście kamery nie włączyłem, Tatra Coupé. I nie mówię tu o samochodzie, a o tramwaju. Tatra granatowa T3 Coupé z półotwartym wagonem, wagon turystyczny. Świetne to było, słuchajcie. A tu jest mało świetny skręt w lewo, nie lubię tego skrętu w lewo. Ten skręt w lewo, gdzie tu właśnie te autobusy nie mogą jechać, jest strasznie wymyślny i zmyślny. Przeszkadzam wszystkim dookoła, włącznie z tramwajami jadącymi ze wszej strony i z tymi samochodami, co tu jadą, mają pierowa właśnie, to jest to. Jedzie prosto czy w lewo? Bóg zapłać! Jakby koleżanka włączyła kierunkowskaz, to też bym się tak nie wysuwał. A bo koleżanka wcale nie chciała włączyć kierunkowskazu, ona była taka przyjemna i w ogóle sympatyczna i w ogóle i fantastyczna i... Jeszcze jej pomrugamy. A masz! A masz! No. Więc cieszę się, mam dobry humor, bo prawie skończyłem pracę. I wolne jutro. Więc czego chcieć więcej? Chyba niczego. Więc jedziemy teraz na dół, jedziemy na most Czechów. Tam za 45 minut ruszamy stamtąd. <clears throat> Wow, prawie w twarz dostał siatką, ale by kara była. Karma by przyszła.
Zobaczyli policję i pomyśleli, że podniosą siatkę, bo jeszcze będzie, że a bo to jemu wypadła ta siatka. To dosłownie karma wraca, bo on dostał w gębę tą siatką, którą wyrzucił. <clears throat> Ja chciałem pomachać koleżance w przecinaku, ale gdzieś utknęła. <clears throat> O, a gdzie on chce jechać w lewo tutaj? Ja nie chcę jechać w lewo. Ja znam lepszą drogę, gwarantuję to. Ale ciekawe, gdzie on chce jechać w lewo? O, ola Boga. A on chce z powrotem wjechać na ulicę, gdzie się nie da jechać. No i weź tu zaufaj takiemu tomtomowi. To mi się podoba. Miasta gonią za nowoczesną komunikacją, a to nie jest... To jest zwykły tramwaj. To jest atrakcja, taki tramwaj. Dobra. Kurtka to mi się jeszcze przyda deszczowa. Znaczy mam nadzieję, że mi się nie przyda. Ale mi się pewnie jeszcze przyda. Ona dalej mi chce uciec, no. No kurde, no. Patrzę w lusterko. Co to tu wystaje? A to kaptur z kurtki. Z deszczówki mojej, wiatrówki kontikowej. O, spokój ma być. Tak jak koledze zaraz kamizelka odwieje się. Ahoj, przecinaku. Tutaj troszkę widzę autobusów stoi. <clears throat> Nigdy tu nie byłem na tym parkingu. Po co w ogóle przyjeżdżam na ten parking, jak tam grosze kosztuje? Chyba 8 euro za godzinę płacę. Więc nigdy tu nie przyjeżdżałem, ale widzę stoją i Nederlandy, stoi Coopers. Stoi parę Coopersów. <clears throat> Na stół jakaś Polska stoi, bo to przecież popularna z Polski destynacja. Proszę, jest autobus z Neapolu. Znaczy z Dolnośląskiego on jest, ale wcześniej był Mirante. Z Neapolu i nawet się komuś naklejek nie chciało zczyścić, po prostu jak go kupił, to tak już nim ruszył. Jeździ, pieniądze zarabia. Kolega chyba też na ten parking jedzie, bo tak widziałem tutaj pewne zwątpienie, czy to tu się wjeżdża, czy nie.
I Raftransy stoją, proszę bardzo. I Szebusz z Węgier stoi. I Herole z Francji stoi. I Fuchs z Niemiec stoi. I Wiking z Danii stoi. I Hiszpan stoi, nie wiem skąd on jest, ale Hiszpan. Beuliasem. Proszę bardzo, jak się tutaj dzieje. No i jedzie znowu ładna Tatra. A u nas te pozłomowali 105. To by była atrakcja, takie postkomunistyczne tramwaje jakby jeździły. A taki tramwaj to jest to. No klimy nie ma, okej, jasne. Ale zobaczcie, no przecież to jest przyjemność takim jechać. Dobra, w prawo. Najgorszy skręt w mieście. TomTom nie chce tędy jechać. TomTom chce tu jechać prosto. Tam też jest zakaz. Bo TomTom jest nawigacją dla ciężarówek i ściemnia, że się tam jedzie. Bo ciężarówką o dziwo tam można jechać, ale autobusem nie można. I'm not talking to you. No i ten nieszczęsny krawężnik tutaj. No kolega tą dziesiątką to chyba nie ma z nią problemu. A ja oczywiście. Na styk. Muszę na styk, bo nie da się normalnie, nie? Trzeba mieć przyzwoitość i przejechać na styk. <clears throat> Przepraszam. Więc z tunelu wyjedziemy, pojedziemy w prawo, zawrócimy i teraz to już będzie z górki. <laughs> Jest jeszcze jeden tylko problem. <clears throat> Problem może być taki, że może nie być miejsca pod mostem Czechów. No, ale jutro dzień bez autobusu i nawet dzień bez City Toura, bo mieliśmy tu przyjechać na chwilę, obejrzeć zamek i zostać, ale w sumie wszyscy postanowili wspólnie, zapytani, dostali wybór, że zróbmy dzisiaj od razu tego City Toura, więc poszli zwiedzać Most Karola i tak dalej. A jutro mają po prostu wolny dzień i jak się wyśpią, tak sobie tutaj przyjdą zwiedzać i oglądać. Więc to jest, uważam, bardzo uczciwy układ.
Zakładanie okularów <clears throat> w sytuacji, kiedy ma się kamerę na głowie i jest utrudnione. Korea, sama Korea. Kinciki, kinciki. O, inny wynalazek, proszę. A co to jest w ogóle? Co to jest? Co to za tramwaj? Odmalowany. To była Tatra jakaś nowsza? Takiego to ja, sorry, ale nie widziałem. To jest tak jak może Konstal, prototyp NGD w Gdańsku, którego nikt nigdy nie widział, oprócz tych, co są w Gdańsku. Mogliby przyciąć te gałęzie, bo wolałbym nie stać na torowisku, nie? A ja nie wiem, te krzaczory tu takie są, że lusterkami trzeba po nich walić.
Slow traffic on Nábřeží Vardenis. Traffic jam ahead between Nábřeží Kapitana Jeros and Sečov Most, 4 minutes delay.
No i my tu pod ten most jedziemy, o ile będzie gdzie stanąć. A patrzcie tego tutaj Ancymona. Co taki groźny z przodu? A to jakiś taki obmalowany. No niedobrze, zajętość tego parkingu mnie martwi.
No i teraz co zrobić? Tu pewnie miejsca też nie ma. No tu nawet tak na chwilę może by się udało przytulić. A tu kolega z Mediolanu stoi, jest nawet z Napolu. Bo problem jest taki, że jak tam wjadę za głęboko i nie będzie gdzie stanąć, to żeby stamtąd wyjechać, to już będzie amen, nie? Dobra, puścimy się sami, wiecie? O, już się przestałem puszczać. No pocieszne są te tramwaje stare, no. Jest jakaś rocznica wstąpienia do Unii Europejskiej i Czechów, czy... O, dobra, tu się nie wychylamy nawet. Jesteśmy z miasta, gdzie są przecinaki, wiemy na co uważać. Też śliczna, odmalowana w klasyczne barwy Tatra. Co prawda zmodernizowana, z niską podłogą na środku. Nic tu się nie przecina, żaden przecinak. Słabe to jest dla mnie, powiem szczerze, te wynalazki. Nie wiem, czy to jest atrakcja. Taka siara, rzekłbym.
Nie idą? Patrzą, stoją, myślą, dobra. To i tak nie rozwiązuje problemu. Powinni być za 5 minut. Więc jak nie będzie widać żadnego miejsca w oddali, to uzbroimy się w jaja ze stali i staniemy po prostu tutaj, udając, że się popsuliśmy. Na wjeździe. Na doczepkę. Właśnie w ten sposób.
1 hour later.
No i co? No i dojechaliśmy, wysadziliśmy, kulturka, 18:15, a ja już jadę na parking się zainstalować, pracę skończyć. No super jest, no. Praga miło zaskakuje. Tylko jakoś nie pamiętam, czy na parking się wjeżdżało też od tej strony, czy trzeba było od drugiej strony. Chyba tu się dało w prawo skręcić, czy nie? Nie, tu się w prawo nie dało skręcić, czyli trzeba było naokoło jechać. Dobra. Czyli jednak dobrze myślałem, że źle myślałem. No ale. A tu się coś przebudowało ostatnio, żebyś tu nie okazało, że to się jednak nie da. Auć. Pogoda dopisuje. Kolegę Grzegorza spotkałem właśnie, bo on dzisiaj jest drugi dzień, więc odpoczywał. Wolne, jutro wyjeżdża. On w drugą stronę jedzie teraz Drezno-Berlin. A, no i tu jest właśnie, tu jest też walka na krawężnik. Przy tym skręcie w prawo. Tu jest bardzo nieprzyjemny ten skręt. Nie jest taki zły. Jakoś gorzej zapamiętałem. I musimy to objechać w prawo i na parking.
W prawo, tu gdzie zakaz dla autobusów oczywiście. No bo przecież tak się robi. Ładny kolor Skody. Dzień dobry w Czechach. Teraz jedną bramą się wjeżdżało, drugą wyjeżdżało i muszę się zastanowić mocno, czy to tą się wjeżdżało? Tak, to tą się wjeżdżało. Idziemy po bilecik. Tutaj wyjazd jest słaby z tego parkingu. Zresztą pewnie zobaczycie, jak nie zapomnę. Wjazd też jest nie za ciekawy, co też widać. Gorzej jak miejsca nie będzie. O, tu coś nastawiane.
O, musimy miejsce znaleźć. Miejsce widzę jest, tylko potem, żeby stąd wyjechać jeszcze, nie? Bo ustawili taki krawężnik, jego chyba nie było, ja nie wiem. Aczkolwiek kiedyś to było łatwiej. Kiedyś to się parkowało, słuchajcie, tu po lewej na tym placu. No dobra, to trzeba będzie wjechać tak i wyjechać tędy. Pomyślmy, jak to zrobić. Dobra, zrobimy to tak, że wyjedziemy tutaj, tu cofniemy. No i tyle, no. I tak się bez problemu stąd wydostaniemy. Wszystko trzeba pochować, bo nam się tu rozpuści. I tyle z tego będzie dobrego.